Do dzieła. Razem uratujemy Skylands. Tylko ty możesz przywrócić Skylanderów do życia.
Siemanko widzowie, witam w pierwszym odcinku z gry Skylanders Spyro Adventure. Zaczynamy naszą przygodę i jest to mapa Zdruzgotana Wyspa, pierwszy poziom. I zdecydowałem, że będziemy resetować nasze figurki do zera i expić je w trakcie gry.
Do obrony!
No i nasza postać ma teraz pierwszy poziom, nie mamy złota i podstawowe ataki. I zaczynamy naszą przygodę. Zobaczmy, jakie cele są w tym świecie. Rozdział Zdruzgotana Wyspa, uratuj mieszkańców. Mamy dodatkowe zadania oraz kolekcję. No i jedziemy. Musimy uratować mieszkańców. Na początku gramy jako Spyro. Jakieś ptaszki odleciały, skrzynia. Okej, to był... Tutaj nie można skakać, aha.
Witaj, młody mistrzu portalu. Ja, Eon, będę ci pomagał. Skorzystaj ze Skylandera, aby zniszczyć przeszkody i inne szczątki.
Mamy trochę złota.
Słyszeliśmy, że wszyscy Skylanderzy odeszli, dlatego miło cię tu widzieć. Główna droga jest zniszczona, a mieszkańcy są uwięzieni wewnątrz. Jest tu bardzo niebezpiecznie. Zniszczenie tego muru może nam pomóc. Może da się użyć tego starego działa?
Tu jest bardzo niebezpiecznie.
Użyj przycisku akcji, aby strzelić z działa.
Jaki to jest przycisk akcji na moim padzie? KY.
Dziękuję, dziękuję, że ocaliłeś nas przed tornado.
Dzięki niebiosom. Mam nadzieję, że jest jeszcze jakiś sprawny balon.
Gdzie wy lecicie? Gdzie wy lecicie? Czy zbudowali ten most? Nie, dobra. Grałem to bardzo dawno temu.
Totalnie nie wiem, jak to się grało, o co tu chodziło.
Hej, jesteś Skylanderem, prawda?
Więc będziemy tutaj tak jakbym grał pierwszy raz.
Nie wiedziałem, że tu jesteście. Przydałaby się nam wasza pomoc. Czy możesz zabrać ten klucz i wydostać nas stąd?
Mogę zabrać ten klucz. Ale tutaj jakieś zadanie chyba było.
Jak to dobrze, że wrócili do nas Skylanderzy!
I to wszystko. No ale kto pytał, widzowie?
Tak, chodźmy do balonu.
Idźcie do balonu. Skrzynia ze skarbami. Pani czego chce?
Coś strasznego dzieje się po drugiej stronie wioski.
No zdążyłem zauważyć, droga pani. A pan co chce?
Twój Skylander potrzebuje klucza do otworzenia bramy.
Klucz do bramy jest w pobliżu działa.
O, dzięki! O, jakaś świnka skarbonka. I zobaczmy teraz. Haha, on po prostu jest. No dobra. I mamy klucz. Jak się dostać do tego zwoju? Dobra, idziemy dalej. To raczej naokoło będzie można przejść. Siema, Wiking.
O, jak się cieszę, że są tu Skylanderzy. Mam nadzieję, że jest was więcej. Mamy tu poważny problem. Widzisz, most jest zniszczony, a ludzie są uwięzieni po drugiej stronie żółwiego wąwozu. Och, żeby tylko nic im się nie stało. Blobbers nie może przesunąć tego żółwia. Może mu pomożesz?
Oczywiście, że mu pomogę. Jakby inaczej. Myślałem, że to item, a to po prostu lata sobie łapka. A mam go przesunąć.
Na twierdzenie Pitagorasa! Jesteś Skylanderem, prawda? Dobrze, że tu jesteś. Mój umysł jest wielki, ale za to mięśnie mam słabe. Taki potężny bohater jak ty mógłby mi pomóc w przesunięciu tego żółwia.
Popchnij żółwia, żeby usunąć go z drogi.
Zetkaj sobie nos, kolego. No nie zmieścicie się.
Hurra! Jesteśmy ocaleni!
No nie mogę, no. Zrzuciłbym go ze skały.
Hej, na dole!
Ej, na górze!
Nazywam się Flynn. Hugo prosił, żebym się z tobą spotkał. Nie mogłeś tu trafić w lepszym czasie. Wiem, dlaczego ta wyspa się rozpada. Chodź, to ci pokażę. Użyj trampolin, są niezwykle sprężyste.
Sprężyste trampoliny. O, sekretne przejście. O, tutaj widzicie, mamy taki portal. Na nim jest ikonka, że potrzebujemy postaci typu magicznego. Tylko że Spyro jest postacią typu magicznemu, portal nam się otworzy.
Do otworzenia tej bramy potrzebujesz magicznego Skylandera.
I tu jest jakaś sekretna wyspa. O, i tu mamy prezent. Mamy czapkę, 5 do trafienia krytycznego. To podamy. I tutaj jeszcze coś jest. Aha, i to było jakiś fragment duszy dla postaci Chop Chopa. Odblokowaliśmy mu jakąś dodatkową moc. Nie, już widzieliśmy ten filmik. Myślę, że to chodziło właśnie o to, żeby odtworzyć ten filmik. Muszę się rozglądać za wszystkim, bo chcę odblokować jak najwięcej znajdziek.
Chociaż są portale o różnym kształcie i wielkości, to pod kontrolą prawdziwego mistrza portalu te tajemnicze urządzenia mogą połączyć ze sobą dwa punkty w przestrzeni, a także, jeśli wierzyć dawnym legendom, w czasie. Mistrzowie portalu potrafią przesyłać na drugą stronę Skylandery i magię.
No i właśnie znaleźliśmy do naszej kolekcji zwoje. Zwój portalu. Tak to wygląda, że w trakcie gry będziemy je znajdywać. One będą zawierać jakieś historyjki. O, jeszcze pokażę wam tytuły, bo tutaj kilka się odblokowało.
Czyli jak dodamy Skylandery do kolekcji, dostajemy bonus do expa. I szybciej po prostu levelujemy nasze postacie. Ja mam już 24 Skylandery. Dlatego dostajemy aż 250% dodatkowego expa. No oczywiście brakuje nam jednego, ale go niestety nie posiadam. To być może, jeśli naprawdę ta seria wam się spodoba, uda mi się załatwić tego Skylandera.
Widzisz to tornado? Jest naprawdę wielkie. Mam pomysł. Zrobimy następującą... Hej, uważaj!
Leci skała! Ale slow motion. Jama chrupaczy.
Było blisko. W porządku. Ruszaj przodem. Zabiorę ją i spotkamy się tu później.
Okej, da się to przejść. Podejrzewam, że trzeba mieć jakąś umiejętność. Tak, pamiętam, jak miałem wyższy level, to mogłem chwilkę pofrunąć Spyro. Czyli na tym to polega, że tu jeszcze nie tylko będą portale dla innych żywiołów, ale też dzięki umiejętnościom można się dostać w niektóre miejsca. No dobra. Może można to rzeczywiście ominąć? Nie, no dobra. Pewnie trzeba nad tym przelecieć.
To znowu ty! Znakomicie! Chciałbym uciec przed tym szalejącym tornadem, ale te bramy potworów stoją mi na drodze. Potwory stawiają te bramy, a potem czają się w pobliżu. A są to wyjątkowo złośliwe potwory, wiecznie głodne, małe chrupacze.
Dobra, za ty nie miałeś się udać już do balona?
Pozwolisz, że pozostanę w bezpiecznym miejscu. To lepsze niż przebywać tam z tymi chrupaczami, czyli tam, gdzie ty jesteś. Nie martw się. Bramy otworzą się, kiedy wszystkie potwory zostaną pokonane. Wystarczy, że rozprawisz się ze wszystkimi chrupaczami i będzie po kłopocie. <laughs> Powodzenia.
Blobbers, ty mnie właśnie sprzedałeś?
Użyj przycisków ataku, żeby pokonać chrupaczy.
15 chłopaczy. A czy mnie... Dlaczego nie... O, dobra. No, Esa.
To są bramy żywiołów. Za takimi bramami znajdują się wspaniałe skarby. Ale może je otworzyć tylko Skylander, należący do tego samego żywiołu.
Do otworzenia tej bramy potrzebujesz mechanicznego Skylandera.
Dobra, Blobbers, zachęciłeś mnie. Okej, użyjemy sobie, postawimy na portalu postać Trigger Happy. I włazimy. Oczywiście ma takie pistolety. I rzuca sejfem. No i strzela z tych pistolecików. Okej. No i mamy tutaj znajdźkę. Kowadło. Nie, nie zakładamy tej czapki. Myślę, że czapki będziemy używać, jak będą jakieś problemy. No, jak będzie za trudno albo coś takiego. Na razie nie potrzebuję tych czapek. I tutaj mamy żywioł wody.
Do otworzenia tej bramy potrzebujesz wodnego
No i użyjemy Gill Grunt.
Skylandera.
Gill Grunt, Trigger Happy i Spyro to są trzy podstawowe postacie z tej gry.
Do otworzenia tej bramy potrzebujesz wodnego Skylandera.
No i wpadłem w jakiś wir. O, może nam się uda dostać do tej skrzyni. No i się udało. Czyli jednak nie trzeba żadnych umiejętności. No tak. To było do przewidzenia. Czy pierwsza umiejętność to takie polewanie wody i strzelanie z harpunów.
Lanie wody. I mamy prezencik. Patelnia na głowę. Garnek. Dobra, załóżmy. Chociaż nie. Jakoś nie wyglądają za fajnie te czapki. Mogli wymyślić coś innego. Dobra, ale jak to zdjąć? A, to wszystko się tutaj robi. Mamy trzy czapki. Nie wiem skąd ta. Melonik. Ale na razie nie używam czapki. Dobra, chyba możemy już stąd uciekać. No i przełączmy się z powrotem na Spyro. Będzie to nasza taka postać chyba przewodnia po misjach. No zobaczymy jeszcze. Wszystko zależy od waszej aktywności w komentarzach.
Ach, tornado! Czekaj na opuchnięte kolano Hobsona! Królewski pałac Mabu jest zniszczony! I, och nie! Patrz! Rodzina królewska jest uwięziona! Musisz im pomóc!
Gdzie ta rodzina królewska ma swoją armię? Okej, tutaj są jakieś, widzę, zagadki logiczne. Tu serek. Wypadł nam serek. Nawias 100 HP. Okej, tutaj musimy tego żółwia podstawić. I żółwior, skrzyneczka. I armator. Czyżby kolejna czapka? Nie, po prostu tylko skarby. No i otwieramy bramę dla króla.
Nareszcie wolni. Dziękujemy, Skylanderze.
Nie ma za co, nie ma za co, ale tą koronę moglibyście zostawić. Fajna czapeczka.
Udało ci się! Dzięki tobie wszyscy mieszkańcy wioski zdążyli uciec! To dopiero początek! Ze wszystkich stron Skylands napływają wiadomości o strasznych kataklizmach.
Tak, zaraz dojdzie do kolejnego, jeśli się stąd nie ruszymy. Tornado jest już blisko.
Och, jasne! Uciekajmy! Wszystko wyjaśnię po drodze!
No i po wiosce. No nie zrobiliśmy tutaj czasu, ale prawdopodobnie przez to, że bardzo długo stałem na początku misji i dodawałem po prostu kalendery. Ale może jeśli się będzie dało, bo nie pamiętam, czy można powtarzać te poziomy, no to próbujemy to zrobić. To po prostu się zraszuje to.
Od niepamiętnych czasów Skylands były chronione przez najmądrzejsze i najpotężniejsze istoty. Mistrzów portalu. Największym spośród nich był Mistrz Eon. Wraz ze swoimi Skylanderami bronili osnowy światła. Od stuleci osnowa światła ochraniała świat, powstrzymując ciemność. Niezwykle potężną siłę stojącą za wszystkim, co złe. Jednak Eon był ostatnim mistrzem portalu i z każdym dniem robił się coraz słabszy. Wiedział, że powrót ciemności jest tylko kwestią czasu. Mistrzu Eon, te chmury! Czy dzieje się coś złego?
Czy ciemne chmury kłębiące się na niebie były kiedykolwiek zwiastunem czegoś dobrego, Hugo? Zajmij miejsce, Hugo. Skylandery, ciemność powróciła! Szykujcie się do walki!
Uważajcie! To ja, Chaos! Od dawna czekałem na dzień mojej zemsty! Wkrótce wszyscy będziecie mi oddawać pokłony! Chaos! K-A-O-S!
Chaos! Mogłem się domyślić. Co się stało z twoją głową? Wygląda niedorzecznie.
Co? Moja głowa jest doskonała! Bójcie się jej! Bójcie się mojej latającej głowy!
Widzisz, mówiłem, że głowa nie jest zbyt straszna.
Cisza, ponuraku! Zakłócasz mój zły nastrój!
Dosyć tego! Myślałeś, że wygnałeś mnie do zewnętrznych krain? Haha! Ja, Kaos, wróciłem, żeby zniszczyć osnowę światła i zostać cesarzem całej Skylands! Ty, Eonie, jesteś słaby i stary! Nie możesz mi już przeszkodzić!
Już ci to mówiłem, Kaosie. Ty i ciemność nie macie tu żadnej władzy.
Ech, naprawdę? Zaraz się przekonamy! Słudzy!
Skylanderzy!
Dobrze, już to łapię. Przegrywamy. Może powinniśmy przejść do planu B?
Nie, ponuraku! Mam dużo lepszy pomysł! Rozpocznij plan Z!
Tylko nie osnowa.
Mistrzu Eon? Ktokolwiek? Tego dnia osnowa światła została zniszczona. Jej części rozrzucone na cztery strony świata. A Skylands straciły swoich największych obrońców. Ale to nie koniec ich historii. Kiedy Skylanderzy oddalali się coraz bardziej, bardziej od magii Skylands, zaczęli się kurczyć. W końcu dotarli do twojego świata, czekając, aż ich odnajdziesz. A mistrz Eon przeżył wybuch, ale na zawsze się zmienił. Stał się duchem. Nie posiadając ciała, nie mógł walczyć z chaosem i ciemnością. Ale teraz mamy ciebie, młody mistrzu portalu.
No i zostałem mistrzem portalu.
Dzięki portalom wyszliśmy z tego cało. Jak widzisz, zniszczenie osnowy światła spowodowało, że Skylands znalazły się w niebezpieczeństwie. Jestem pewny, że tornado nie było przypadkowe. To na pewno sprawka Chaosa.
Chaos. O, ten gość zalazł mi nieźle za skórę. Jeśli zamierzasz walczyć z chaosem, to możesz na mnie liczyć.
Cieszą mnie twoje słowa, Flynn. Kali również nam pomoże.
Kali? O, sporo słyszałem o tej piękności. Wiele interesujących faktów. Jeśli ona bierze w tym udział, to ja również.
Znakomicie! Kiedy będziesz gotowy, udaj się z Flynnem na straszliwe pastwiska.
Przygotuję balon do startu.
Jeśli sprowadzisz tu te owce, to nigdy ci nie wybaczę!
No i to by było na tyle, widzowie. Następna kraina w następnym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i oczywiście komentarz jest dla mnie najważniejszy. Dajcie jakieś info i do zobaczenia w następnym odcinku. Laura!